Siema, z tej strony dommanu, a w tym odcinku Dookoła Świata postanowiłem udać się na Bliski Wschód, więc z największą pewnością mogę powiedzieć, że dzisiejszy materiał będzie bombowy. Klasycznie link do składu i pełnej charakterystyki zawodników umieściłem w opisie tego filmiku, chociaż niestety ku mojemu zdziwieniu zawodnicy ci teoretycznie są o wiele słabsi od tego, co prezentowali jeszcze w ubiegłym sezonie. Pomijając fakt, że z Abdul Latif Jameel League odeszli piłkarze tacy jak Mierzejewski czy Muntari, to przede wszystkim zauważalny jest brak nowych, doświadczonych zawodników. To skutkuje tym, że w Lidze Arabskiej dostępnych jest obecnie jedynie sześć złotych kart, podczas kiedy rok temu było ich kilkanaście. A wśród tych sześciu grywalnie wygląda raptem połowa i oczywiście znalazły się one w dzisiejszym zespole, który oparłem na formacji cztery trzy dwa jeden, co być może przyczyniło się do tego, że ta drużyna na szczęście i wyjątkowo jak na realia FIFA siedemnaście gra o wiele lepiej niż wygląda i co ważne, zawsze gra ona na tym samym poziomie i w tym samym rytmie. Miałem to szczęście, że mierzyłem się nią z bardzo rozmaitymi przeciwnikami, od tych z totalnie poronionymi składami bez grania po ludzi z drużynami wartymi kilkaset tysięcy monet, w skład których wchodziły informy. A mimo to na wszystkich przeciwników grało mi się tak samo, z celnością podań stojącą na tym samym poziomie i z tym samym tempem meczowym, zupełnie tak jakby w ogóle nie istniał żaden handicap albo nawet momentum. W tej Fifie stworzenie takiego zespołu jest raczej dość trudne, ale tę drużynę charakteryzuje również wysokie zgranie. Wszyscy zawodnicy bardzo dobrze i rozsądnie się ustawiają, obrona trzyma linię, a pomocnicy z kolei zawsze trzymają odpowiedni dystans pomiędzy obrońcami a napastnikami. Więc ten zespół z Abdul Latif Jameel League, chociaż teoretycznie jest słabszy niż rok temu, to w praktyce gra o wiele lepiej, chociaż niektóre perełki zachowały się jeszcze w bardzo dobrym stanie sprzed roku. Mam tutaj oczywiście przede wszystkim na myśli syryjskiego napastnika Omara Al-Somę, który nieco osłabł fizycznie względem ubiegłego sezonu, ale za to jest o wiele bardziej wytrzymały i ma lepsze strzały. Al-Soma oczywiście znany jest też z tego, że ma cztery gwiazdki sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi oraz mierzy sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu. I chociaż jego tempo notowane jest tylko na siedemdziesiąt siedem, to z racji na swoje świetne warunki fizyczne nie przeszkadza to aż tak bardzo w samej grze jak u innych zawodników, bo Syryjczyk potrafi po prostu zastawiać się ciałem zupełnie tak jak Zlatan Ibrahimowicz, do którego jest zresztą bardzo podobny w samej grze. Al-Soma otrzymał nawet w tym sezonie już dwie karty w formie, przy czym ta lepsza zgodnie ze statystykami oceniona jest aż na osiemdziesiąt pięć. Natomiast największym minusem tego zawodnika jest trudność wkomponowania go do użytecznego składu z zachowaniem pełnego zgrania. Niby w drużynie, którą reprezentuje, czyli Al-Ahli, znaleźć można złote karty zawodników podtrzymujące zgranie, chociażby Greka Fetfadzidisa, który zresztą znalazł się w dzisiejszym składzie, ale niestety on, jak i inni zawodnicy z Ligi Arabskiej nie mają obecnie szans zbliżyć się poziomem do Al-Somy i regularnie przeciwstawiać się mocnym składom.
Wydaje się więc, że jedyną słuszną opcją pozwalającą grać Syryjczykiem jest wpuszczanie go z ławki rezerwowych, bo chociaż dzisiejsza drużyna ma spory potencjał, to jasne jest, że na dłuższą metę nie da rady nią ugrać tyle, ile można zdziałać nawet tanimi złotymi składami. Chociaż pojedynczy piłkarze tacy jak Al-Soma czy chociażby Al-Jassim, który jest środkowym pomocnikiem ekstremalnie przypominającym w grze N'Golo Kante, mierzącym nawet tyle samo centymetrów wzrostu co Francuz, potrafią upokorzyć piłkarzy pokroju Chrisa Smallinga, a to nie udaje się przecież nawet niektórym legendom. W każdym razie, porównując jakość piłkarzy z ich ceną, drużyna z Ligi Arabskiej jest warta polecenia i tak ją oceniam. Atak bardzo dobry, osiem i pół na dziesięć, nieco słabsza pomoc dostaje ode mnie ósemkę i najsłabiej, chociaż wciąż stabilnie prezentuje się obrona siedem i pół. Za to zgranie było świetne, osiem i pół na dziesięć i fan z gry oceniam o jeden punkt niżej, siedem i pół, a więc łączna ocena tego zespołu to aż osiem na dziesięć, a najlepsi zawodnicy to oczywiście Al-Soma, Zlatan Ibrahimowicz dla ubogich, Hafsawi, silny, dość szybki i bardzo zdecydowany środkowy obrońca, który gra o wiele lepiej niż wskazują na to statystyki na jego karcie, oraz Ayala, niby słaby, a jednak dobry. W rankingu składów drużyna z Abdul Latif Jameel League znalazła się na bardzo wysokim czwartym miejscu, wyprzedzając tym samym nawet zespół z Ligę, chociaż akurat to nie jest zbyt wielkim osiągnięciem. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!